I proszę Państwa, dzielne mamy. I drodzy Państwo, out. Yy, właśnie zawodnik chciał ustrzelić kamerzystę. Wierna widownia cały czas dopinguje.
Kiedy gramy mecza? Trenerze!
Yy, ja jestem w tym momencie kamerzystą.
Trenerze!
Cześć.
Nie nagra? Cześć!
E, mamy tu cyrkowców, akrobatów. Do wyboru, do koloru. Ale yy, że co? Proszę powiedzieć to do kamery. A to, przepraszam, ja nic nie mówiłem. O, drugi mecz toczy się na boisku y, tym samym.
Ej, ale dobra, ja wygrałem, ale dobra. Trener łap!
Zdrowe odżywianie sportowców.
E, nie ma tu nic.
Oj, chyba mamy... Nie, nie, mamy tutaj po prostu bramkarza niezawodnego. Oj. Wzorowy wyrzut z autu, ale od bramki.
W letto, kurde!
Manuel Neuer!
Wygrałem w letto!
E,
Wygrałem to w letto!
tutaj kolejna trybuna. E, Żyleta numer dwa. Wiernie dopingująca. Tylko nie wiem kogo. O.
Milenę, mamę od Mileny.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Nie Alan?
A tutaj ławka rezerwowych albo kontuzjowanych. A tutaj najlepsi zawodnicy. Pachoły. Oj, mamy w kontrataku. A tutaj Bruce Lee Karate King z opaską. Oj, obawiam się, że mogę zostać zaraz tutaj staranowany. Drodzy Państwo, co by się nie działo, zawsze wygrywa Sporting. Dobra, tym optymistycznym akcentem kończymy nagrywanie.